Skandale, afery, dramy. Internet to kocha. I oczywiście branża gier też miała swoje grube akcje. Dziś pokażę wam trzy gigantyczne afery, które wstrząsnęły całym światem gier. Tylko trzy przykłady, bo tematy są długie, a i tak je mocno okroiłem, ale jeśli wbijemy 200 łapek w górę, to nagram kolejną część. Fajnie będzie, jak zostawicie też suba dla wsparcia kanału i napiszecie w komentarzu, jakie afery dorzucić w następnym odcinku. Źródła dla chcących zgłębić tematy oczywiście w opisie. A ja zapraszam na film. Sweet Baby Incorporated. Pod tą infantylnie brzmiącą nazwą kryje się firma stworzona w 2018 roku przez byłych pracowników Ubisoftu. To już wiele mówi o jakości tej firmy. Ale kontynuując, studio specjalizuje się w rozwoju narracji i konsultacjach z zakresu różnorodności, równości i inkluzywności w grach. W skrócie, doradza firmom, w jaki sposób implementować do gier elementy takie jak mniejszości etniczne czy wątki LGBT. Firma współpracowała z wieloma deweloperami przy tytułach takich jak God of War Ragnarok, Alan Wake 2, Spider-Man 2 czy Suicide Squad. No i dochodzimy do października roku 2023. Temat Sweet Baby zaczął krążyć na forach internetowych takich jak zwykle Reddit albo 4chan. Ale to jeszcze nie był początek całej afery. Wtedy mało kto o temacie wiedział, ale sytuacja eksplodowała w 2024 roku. Pewien użytkownik otworzył na Steamie grupę Sweet Baby Detected. Pojawiały się tam listy gier, przy których Sweet Baby pracowało. W teorii nic złego, no bo osoby, które lubią tematykę równości i inkluzywności w grach, mogły dzięki tej liście znaleźć coś dla siebie, a osoby z drugiej strony wiedziały, jakich gier unikać. No ale nie oszukujmy się, w praktyce lista była postrzegana jako wyznacznik gier do unikania. Ale nadal nie był to moment, kiedy skandal wybuchł na taką skalę. Teraz troszkę off-top, ale przyda nam się to do interpretacji tej afery. Pytanie, dlaczego ktoś miałby unikać gier, które wspierają mniejszości? Przecież nie ma nic złego w pokazywaniu różnych osób, tematów, które ich dotyczą. No, skoro wątek jest dobry, to się obroni. Nieważne, jakiego koloru skóry jest postać, nieważne, jakiego jest wyznania czy orientacji. No i to się zgadza, ale problem polegał na tym, że Sweet Baby miało na siłę wpychać niskie jakości wątki tylko po to, żeby były. Psując tym oczywiście całą głębię fabularną. Przykładowo wprowadzając postać o czarnym kolorze skóry, pozbawiali ją jakichkolwiek wad czy problemów. Tworzyli taką karykaturalną, krystalicznie czystą postać, przez co cała głębia bohatera znikała. Przykładem może być Spider-Man 2, gdzie Peter Parker jest tym rozchwianym emocjonalnie i problematycznym bohaterem, a Miles Morales radzącym sobie z totalnie wszystkim krystalicznie czystym ideałem pozbawionym głębi. No i oczywiście, że nie ma nic złego w dodawaniu zróżnicowanych etnicznie bohaterów, zwłaszcza jeśli takie postacie były od samego początku w kanonie i nie zrobiono z nich jakichś krystalicznie czystych karykatur. Jest to robienie pustej wydmuszki tylko po to, żeby nikt nie powiedział nic złego na tego bohatera i jest to totalne wypaczenie fabularne. Co więcej, problemem było też to, że jeśli ktoś raczył zwrócić uwagę na błędy w fabule i fakt, że Sweet Baby bardzo często spłyca historię, był przez firmę nazywany rasistą, Faszystą, stąd oburzenie graczy i powstanie listy gier, w których Sweet Baby maczało palce. I mimo że to właśnie ta lista popchnęła pierwszy kamień w lawinie całej afery, to zachowanie Chrisa Kindreda, czyli pracownika Sweet Baby, rozpoczęło prawdziwą burzę. Afera jest czystym przykładem efektu Streisand, czyli afery, która nie miała większego rozgłosu, dopóki ktoś nie zaczął jej cenzurować. Chris Kindred rozpoczął krucjatę przeciwko twórcy grupy Sweet Baby Detected. Bojkotował on na platformie X powstanie tej grupy, żądał jej usunięcia oraz zbanowania konta jej twórcy, podkreślając, jak wiele gier posiada na nim i jaka szkoda by była, gdyby je stracił. Chłop po prostu chciał mu dojechać tak, żeby stracił wszystkie gry. Spójrzcie na ten post obiektywnie, nie widzę tutaj innego wydźwięku. Jaki był tego efekt? Oczywiście ban, ale dla samego Chrisa Kindreda na platformie X oraz ogromny bunt graczy, bo gracze nie lubią, jak im się cenzuruje internet. Zaczęło się głębokie kopanie i wyrzucanie brudów na firmę, takie jak stare tweety jednego z pracowników o podłożu rasistowskim, ale w stronę białych, czy wypowiedź współzałożycielki Sweet Baby, w której mówi ona o zastraszaniu, a raczej namawianiu studiów produkujących gry do swoich racji. Oczywiście internet, jak to niestety internet, poza nagłośnieniem afery i merytoryczną dyskusją, odpiął też wrotki. Zaczęła się nagonka na firmę oraz jej pracowników. Podobno znaleźli się też rzeczywiście rasiści, którym przeszkadzało po prostu to, że na przykład osoby czarnoskóre w grach w ogóle są przedstawiane. No ale to już wiadomo, ekstremum, które niestety w internecie zawsze występuje. Podsumowując, afera dotyczyła słabej jakości wątków wplatanych na siłę do gier przez firmę Sweet Baby, a temat ten został rozdmuchany przez samych twórców. Twórców, którzy nawet na konstruktywną krytykę odpowiadali obelgami i wyzwiskami. Koniec końców wiele studiów zrezygnowało z usług Sweet Baby, co nie znaczy, że zrezygnowało z równości i inkluzywności. Pozostaje nam mieć nadzieję, że jako gracze ostatecznie będziemy po prostu dostawać dobry produkt, niezależnie od tego, jaki kolor skóry ma główny bohater. W międzyczasie mam dla was komunikat, bo możecie mi pomóc spełnić marzenie. Spokojnie, nie będę żebrał żadnych donate'ów. Otwieram sklep z biżuterią dla mężczyzn bardzo dobrej jakości, skąd wiem, bo sam używam dokładnie tej samej biżuterii od wielu lat. Ale na razie testuję zainteresowanie na Vinted. Jeśli uda mi się sprzedać cały nakład, to będę mógł otworzyć pełnoprawny sklep online. Więc jeśli lubicie stylowe błyskotki dobrej jakości, w dobrej cenie, co najważniejsze, i w pięknym opakowaniu, link zostawiam wam w opisie. Dzięki za wysłuchanie, wracamy do filmu. Hot Coffee. Jest to nazwa modyfikacji do GTA San Andreas, która okazała się nie do końca być tylko modyfikacją. Ale zanim zaczniemy, musicie wiedzieć, że w latach 2000 panowały zupełnie inne nastroje w świecie gamingu niż dziś. W tamtych czasach gry były dla dzieci, a przynajmniej według rodziców i mediów. A jeśli wychodziła nowa gra spod szyldu GTA, wszystkie stowarzyszenia madek i cenzorów Podnosiło głosy, że jak to gra, w której można uciekać przed policją i rozjeżdżać ludzi na chodniku. Ale jednak nowe części wychodziły i nie było z tego powodu wielkich afer na cały internet. Zapytacie pewnie, co w takim razie tak bardzo mogło oburzyć ludzi? Co może być gorsze niż przemoc i zniszczenie? Otóż największy temat tabu, jaki kiedykolwiek istniał, czyli zbliżenia dwóch osób. Tak, ChatGPT napisał mi listę ugrzecznień słowa seks. Będziemy się nimi dzisiaj posługiwać. Bo wiecie, wysadzenie auta w powietrze jest git, ale bałamucenie to totalna przesada. No ale wróćmy do początku. GTA San Andreas wyszło w 2004 roku i jak zawsze było to wielkie wydarzenie i wielki hit. Miasto, auta, gangi, siłownia, burgerownie, randki z dziewczynami i jazda na BMX-ach. Prawdziwy symulator. To było GTA, jakiego nigdy wcześniej nie było, ale wrócimy na chwilę do tematu tych randek, bo właśnie one stały się początkiem problemu. Jak zapewne większość z Was wie, w San Andreas główny bohater, CJ, mam nadzieję, że nie muszę wam tego tłumaczyć, mógł umawiać się na randki z niektórymi NPC-tami. Nic nadzwyczajnego, gadka szmatka, potem zaproszenie na kolację, a jak wszystko pójdzie dobrze, to zaproszenie na kolację ze śniadaniem w domu koleżanki. Po czym ekran się ściemniał, słychać było jednoznaczne odgłosy, a na koniec dostawaliśmy ujęcie wychodzącego z domu zadowolonego CJ'a. No i tu właśnie wkraczają moderzy, którzy stwierdzili, że trochę słabo patrzeć na ciemny ekran, więc wypuścili modyfikację, która w czasie przyciemnienia ekranu miała dodawać minigrę, w której CJ i jego wybranka pokazują swoją bliskość fizyczną. Okazało się, że ta minigra nie jest przedmiotem moda. Ona zawsze tam była, tylko została zablokowana przez twórców, a mod ją tylko odblokowywał. W taki sposób narodziła się modyfikacja, która modyfikacją nigdy do końca nie była. Sceny były zaskakująco szczegółowe jak na 2005 rok. Animacje, reakcje bohaterów i dźwięki, oczywiście nadal w kanciastej grafice, więc bez przesady, jednak długo na skandal nie trzeba było czekać. Pierwszy był prawnik Jack Thompson z myśleniem typowego dziada, dla którego jak ktoś gra w Dooma, to wyrośnie na psychopatę. Ale on ogólnie czepiał się każdego GTA i generalnie każdej gry. Prawdziwą falę wywołała reakcja senator Hillary Clinton. Zgadza się, tej samej Hillary Clinton, która kandydowała na prezydenta USA w 2016 roku. Kreowała się wtedy na taką luźną młodzieżową babeczkę. No ale w trakcie afery odpaliła krucjatę medialną przeciwko Rockstarowi. Chciała zaostrzyć regulację sprzedaży gier. Rozpoczęła też śledztwo, które miało wykazać, że Rockstar celowo tak słabo zabezpieczył blokadę tej minigry, aby każdy mógł w nią zagrać. Rodzice byli wściekli, politycy drżeli o duszę amerykańskich dzieci, a stacje TV miały festiwal moralizatorstwa. Pojawiły się nawet głosy, że dzieci będą przez to uczyć się baraszkowania z gier. Skutkiem tej całej afery była zmiana klasyfikacji wiekowej San Andreas z Mature, czyli naszego 16+, na Adults Only, czyli takie 18+. Tylko że w USA było to równoznaczne z banem we wszystkich dużych sklepach. Walmart, Best Buy i GameStop zdjęły grę z półek, Ale potem było jeszcze gorzej. Rockstar wpadł w panikę. Wydali nowe wersje gry bez kontrowersyjnych plików, a posiadaczom wersji PC-owej kazali ściągać łatkę, usuwając dostęp do ukrytej sceny. A potem wytoczono najcięższe działa, czyli posypały się pozwy zbiorowe i śledztwo Federalnej Komisji Handlu. Grubo. Firma musiała zapłacić aż 2,75 miliona dolarów w ramach ugody i obiecać, że w przyszłości nie będą wciskać nieaktywnych treści, które mogłyby być reaktywowane. Po tej aferze Rockstar bardziej niż kiedykolwiek dostał łatkę skandalisty, nie tylko wśród graczy, ale i w polityce. Przez chwilę wydawało się, że może być to nawet koniec serii GTA, bo afera prawie zabiła markę. San Andreas zostało tymczasowo wycofane z rynku, sprzedaż poleciała na łeb, a akcje Take-Two, czyli wydawcy, spadły o 20%. No ale to Rockstar, oczywiście się pozbierali i wrócili jeszcze mocniejsi. E.T. na Atari 2600. To już chyba najbardziej legendarna afera, która była tak mocna, że załamała rynek gier w USA. Zgadza się, jedna gra. Ale spokojnie, przejdźmy do początku. W 1982 roku, gdy gry były zlepkiem pikseli, a wielkie marki takie jak PlayStation czy Xbox jeszcze nawet nie istniały. W każdym razie wyszła wtedy legendarna gra na podstawie kinowego hitu E.T. od Stevena Spielberga. Atari kupiło licencję do produkcji tej gry za ponad 20 milionów dolarów. Dziś za tyle można sobie żyć jak pączek w maśle i nie pracować do końca życia, to wyobraźcie sobie, ile było to siana w tamtych czasach, uwzględniając inflację. Po przeliczeniu wychodzi mi, że było to warte w chuj. Wracając z powodu presji czasu, bo gra musiała trafić na rynek przed świętami Bożego Narodzenia, programista Howard Scott Warshaw, o ile dobrze czytam jego nazwisko, miał zaledwie 5,5 tygodnia na jej stworzenie. Czasem więcej czasu dostaje się na zrobienie prezentacji na studia, a chłop w tym czasie musiał zakodować grę, która z założenia miała być totalnym hitem. No i jak możecie się domyślić, efektem był produkt niedopracowany, z nieintuicyjną rozgrywką i frustrującymi mechanikami. Produkt, który szybko zyskał miano jednej z najgorszych gier w historii. Atari wyprodukowało około 4 milionów egzemplarzy gry, z czego sprzedało się jedynie 1,5 miliona. No a przez to, że gra była totalnym ściekiem, część z nich była zwracana, co tylko pogłębiło problemy Atari. Gra E.T. stała się symbolem nadprodukcji i braku kontroli jakości, co przyczyniło się do krachu rynku gier wideo w 1983 roku. W wyniku tego kryzysu Atari poniosło ogromne straty finansowe, a rynek gier w USA załamał się na kilka lat. Ostro. Ale to nie koniec tej ciekawej historii, bo Atari postanowiło zrobić najbardziej outstanding losowy ruch. Ruch, który był potem źródłem wielu teorii spiskowych. Atari nie wiedziało, co zrobić z pozostałymi egzemplarzami gry i we wrześniu 1983 zdecydowali się pozbyć nadmiaru niesprzedanych gier, w tym oczywiście E.T., zakopując je na wysypisku Alamogordo w Nowym Meksyku. Przez lata to wydarzenie było traktowane jako miejska legenda, aż do momentu, gdy w 2014 Przeprowadzono oficjalne wykopaliska w ramach produkcji dokumentu Atari Game Over. Zespół archeologów i filmowców odkopał około 1300 kartridży, w tym oczywiście egzemplarze E.T., ale też Centipede, Asteroids i innych gier, więc gratulacje wszyscy wyznawcy foliowych czapeczek, tym razem wam się udało. Część wykopanych gier trafiła do muzeów, a inne zostały sprzedane na aukcjach, osiągając ceny nawet powyżej 1500 dolarów. Symboliczne zakopanie kartridży na pustyni stało się metaforą upadku Atari i całej branży w tym okresie. Dopiero pojawienie się w USA NES-a od Nintendo w 1985 przyczyniło się do odbudowy rynku gier w tamtym rejonie. Na dziś to tyle z największych afer w historii gamingu. Jak widzicie, świat gier to nie tylko zabawa, ale też potężne konflikty, dramy i kontrowersje. I to takie, które potrafią zatrząść całą branżą, często przez rzeczy, których nikt by się nie spodziewał. Jeśli dotrwaliście do końca, ogromne dzięki. Dajcie znać w komentarzu, które afery najbardziej was zaskoczyły, albo które powinny znaleźć się w kolejnej części. Albo jeśli waszym zdaniem coś źle przedstawiłem. Pamiętajcie, że jeśli dobijemy 200 łapek w górę, to